Na moim kanale dzisiaj będzie kolejny odcinek z Toca Boca. Bez przedłużania dajcie łapkę w górę i subskrypcję i lecimy z odcineczkiem. Ogólnie, kochani, ja sobie wstałam normalnie jak normalny człowiek i nagle okazało się, że moja kuzynka, której nienawidzę, Amelka, do mnie przyjeżdża, wy jej jeszcze nie znacie, bo jej jeszcze nie widzieliście, bo my się bardzo rzadko widujemy. A mama stwierdziła, że ona się musi cioci pochwalić nowym domem. Znaczy, on nie jest aż taki nowy dla was, a dla tej cioci jest nowy. Bo ta ciocia się ciągle chwali wszystkim. Moja mama stwierdziła, że ona musi być lepsza. I zaprosiła ich tu. Rozumiecie? Jezus Maria, y, to jest jakiś emos, moja kuzynka. Emos, totalny emos. Jak ją zobaczycie, to zrozumiecie mnie. Ja się muszę przygotować, no naprawdę. Y, Oliwka też tego nie znosi. Bartek ma najlepiej. Po pierwsze, do niego nikt nie przyjeżdża, a po drugie, ee, wchodzi z kolegami. A Oliwka też jest zawiedziona trochę, bo ta kuzynka, ee, są dwie kuzynki, jest jedna w moim wieku i jedna jest w wieku Oliwki, albo starsza, albo młodsza, coś takiego. I ona się tak samo chwali jak jej mama. I ona się w ogóle tego wymądrza i ja nienawidzę jej całej rodziny i tej ciotki Marty. Za dwie godziny podobno przyjadą, moja mama sprząta. No nie, jak zobaczę gdzieś kurz, to chyba, nie wiem. O Jezus Maria, wszystko jest gotowe? Boże, to trzeba ładnie telefony poukładać, to jest niepoukładane, Jezus Maria. To trzeba tutaj, tak. Ładnie, opaseczka. Nie wiem, gdzie to dać, dam tutaj. Dobra, i jeszcze tu telefon. Dobra, idę do Bartka. Bartek, mam nadzieję, że masz tu czysto. Dobra, jest git. Oliwka, ja idę zobaczyć do góry. Ma być na błysk, na błysk. Dobra, mama. Co to ma być, Oliwka? Sprzątaj to natychmiast. Ale przecież, ale przecież ja sprzątałam dziś już. No właśnie widzę, jak sobie posprzątałaś. Jak kurde, czekajcie, jak kurde jakiś, kurde, nie wiem. Proszę mi to posprzątać natychmiast. Ja będę tu widzieć szybko. Ty wiesz, jaka ta kuzynka jest twoja przemądrzała. Nie wiem, zrób coś, żeby tu było jakieś czysto. Zrób, nie wiem, schowaj pod łóżko czy coś. Żeby tu było czysto. Piseczki ładnie tu, pyk. Cyk, ładnie poukładaj te ubrania, a nie. Ty, co ty co sobie myślisz?
Dobra, jest już czysto. Mam nadzieję, że to wystarczy. A teraz proszę się nie bawić, tylko siedzieć i czekać na dole. Z wami to jest normalnie katorga. Idę po, idę po Rozalię. Dobra, jesteś, chodźcie. Stójcie tu ładnie, prosto, proszę. Prosto mówię. Mam nadzieję, że tata wróci, bo jak nie, to Rozalia, szybko chodź już, bo za chwilę przyjadą, wyłączaj ten komputer. Mam nadzieję, że tu masz czysto. No jest czysto. Czekaj, to muszę trochę szlify poprawić. Tu. Nie, już tutaj. Pamiętaj. Mów, że chodzisz na trzysta miliardów dodatkowych zajęć. Chociaż wiem, że są wakacje, ale mów tak. Mów, że jesteś perfekcyjna, dosłownie. Nawet kłam, tylko żeby ta ciocia mówiła, że... Żeby... Żeby myślała, że jesteśmy lepsi. Dobra, chodźcie wszyscy. Chodź, Bartek, chodź. Dobra. E, nie ma wózku, idź do wózka, ty mały. Chodź, Bolcia. Tutaj ładnie, trzeba się ustawić. Chodź, Oliwka. Nie no, ty tu jesteś. Ustawcie się prosto. O, przyjechali. O, tu się. Cześć, kochana siostrzyczko. Wit, witaj. No ładny macie ten dom, ładny. A co to, podrapane od kota? Nie, my tak bardziej specjalnie zrobiliśmy. Mhm, Boże, ile wy tu macie dzieci. Julka jest jeszcze na uniwersytecie, mamy no piątkę dzieci. No dużo. A, chodźcie może do salonu? Chodźcie, dzieci. No ładny macie ten salon nawet. Windę macie trzy piętra. Hmm, a drogi ten dom był? No trochę drogi, no. No widzisz, kochana. Chcę obejrzeć ten dom. Usiądź sobie, kochana. Idź sobie do Oliwki się pobaw z nią. Nie chodź.
No. Dziewczynki. Dobra, już idziemy. Mm, czym się zajmujesz? No ja... Ja planuję być tatuatorką. Dobra, idę do swojego pokoju, baja. No pa, chodź. No, to jest pokój rodziców. To jest łazienka, to jest mój pokój. Ale kolorowy, Boże Święty, aż oczopląsu dostałam. Po co ci tyle rzeczy kolorowych? Ja do tego mam czarny pokój. Jak ty? Um, hmm, hmm. Yy, może co chcesz robić? Może porozmawiamy? O czym? Nie widziałyśmy się siedem lat. Zmieniła się trochę. No. Widzisz. A wiesz, że kupiłam sobie ostatnio nowy tablet. Nowy telewizor dostałam jeszcze i telefon. No super. A ja nowy pokój. Eee, hmm, no fajnie. No chodźmy może. No, chcę go zobaczyć. No to jest mój pokój. No, aha. No za czysto to ty nie masz. No bo ja, ja lubię mieć taki chaos. Lubisz. Hmm. No. O, ja też mam taką konsolę, tylko że X Ultra pięćset większą. Aha, no super mnie to interesuje. No. O, albo mam slajmy, ale więcej od ciebie. Mm. Hmm. Pompie stąd. Coś mówiłaś? Nie. Aha. To co chcesz robić? No nie wiem. A masz może... Masz może um, najdroższy telefon i tablet, żebyśmy sobie pograły, bo ja nie wzięłam. Mam taki. Aha, tego. A no to ja mam takie, ale że pięć razy lepszy. Ty w ogóle nie umiesz czytać. No. Dzięki. O, no ja mam wszystko, tylko że dziesięć razy lepszy. Ty nie umiesz czytać. W bombie stąd, nienawidzę cię. Coś mówiłaś? Nie, nie. Dobra, to może coś sobie poróbmy. Do... U rodziców. No, pokaż mi ten dom, bo mnie zaprosiłaś na oglądanie domu. To jest takie... Mm, mm, no fajnie, fajnie jakby. Tu mamy... Kurde, kurde, nie posprzątane.
Aha. Co masz w lodówce? No, zacny asortyment, bym powiedziała. A co tutaj mamy? No dwór, tutaj jest w sumie dzieci bawialnia, to jest taki do siedzenia. No, no może być. Ja mam lepszą, ale to twój gust. Boże, na szczęście, że ten Roman nie przyjechał, bo chyba dostał upiernicz od niego. Chodźmy może na górę, zobaczysz. No dobrze. No chodź może do pokoju Bartka najpierw. Tu jest pokój Bartka. O, cześć Bartuś. No cześć, ciocia, cześć. No on sobie tak urządził, jak chciał, więc... No, on sobie tak urządził, jak chciał. Mhm. To jest moja sypialnia i mojego męża. Tu. No ładna, ładna. Widzisz? Tutaj, pokaż mi to. To też. Mhm. To jest łazienka. Jaki to jest podkład i są mówisz? Gdzie nie musi wszystkie to takie. Eee, ty mówiłaś? Nie. Proszę. I tam jest pokój Rosalii. A cześć. Cześć, mamo. No hej, co tam sobie robicie? Nie wiem, gadamy. No, kolorowo tu masz bardzo. Wiem, projektowałam sama ten pokój. Mhm. No ładny. Tylko taki chaotyczny, ja nie lubię takich chaotycznych. Mhm. I został pokój Oliwki i Poli. Dobra, to jest pokój Oliwki, on jest bardzo taki... Ten, ale no. Ona też sobie sama go urządzała. Mhm. Cześć dziewczynki. Cześć, cześć ciocia. Cześć, cześć. No ładny ten dom wasz, ładny. No ładny ten dom, powiem ci, no. Super. Tymczasem u Rosalii. No dobra, ja pójdę aby do łazienki i za chwilę przyjdę. Dobra, trzeba jej coś ukraść, ma za to ładne. Tablecik, nic nie warty. Hm. To taki telefon. Hmm, wezmę sobie. Nie, za mało gigabajtów. O, aparat. Widziałam, że jest wart pięć stów. Bierzemy. Hmm, co by jeszcze tu ukraść? O, portfel. To gówno. Mm, bierzemy.
Chyba muszę to jakoś schować. Dobra, schowałam do kieszeni. Teraz czekam. Dobra, jestem. Wydawało mi się, że tam był mój aparat. Dobra. Dzieci! O, chyba mama nazwała, chodź. A masz taką konsolę? Taką fajną? No mam, pokażę ci, patrz, taką. Fajne gry są, nie? Mam taką i patrz, tu się zmienia gry i tu masz takie gry. Dzieci, chodźcie. O, chyba mama nazwała, chodź. Wy tu? No bo mama nas wołała. I ciocia. Mhm. Boże, czemu ja się trzymam? Czemu ja ciebie trzymam? Yes. Jesteśmy, co chcieliście? No my już jedziemy, bo mamy bardzo daleko do domu. Dzieci tak wyskoczyłam, ustawcie się ładnie. I ty. To pa, no pa. Dobrze, córeczka, ukradłaś coś tej dziewczynie? A no, oczywiście, że tak. No. To już koniec tego odcinka. Bye.